Cześć, siemanko ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na moim kanale z serii Od Biedaka do Kozaka na mapie Górale V pięć. W dzisiejszym odcinku, jak sobie na ekranach tutaj będziecie mogli zaraz lub nie zauważyć, zajmiemy się takimi rzeczami jak na przykład yy, sprzedaż ciągnika i zakup nowych kolejnych maszyn, że tak wam powiem. Ale na początku chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za tysiąc sto sześćdziesiąt dwa su-, dwie su-, dwa suby, tak, tysiąc sto sześćdziesiąt dwie subskrypcje. Teraz jedziemy sobie, weźmiemy tego naszego Ursusa, no tego tutaj, co sami widzicie. Sobie pojedziemy, y, sprzedać, dam sobie tego Ursusa i czekajcie, bo tutaj jeszcze na pewno, y, to nie, o, ten jeszcze opryskiwacz pojedziemy sprzedać. Ja przepraszam za drobne dropy, jeżeli są, ale mam nadzieję, że nie ma zbytnio dużych dropów. No nie? Ogólnie tak, dziękuję za poprzedni odcineczek, który, który oglądnęło aż trz-, ponad trzysta osób. trzysta wyświetleń bynajmniej było, było dwanaście łapeczek w górę, jedna w dół, bardzo fajnie, bardzo fajnie, naprawdę, to mi się podoba, mega. Tak przed, wcześniej na samym początku odcinka wspomniałem, jest nas, nasz, nas, yy, nas aż, yy, nas aż ile? Nas aż jest, yy, kurde, hop, dobra, jedziemy, sorry. Yy, jest nas aż tysiąc sto sześćdziesiąt dwa, dwie osoby na moim kanale, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Ogólnie zapraszam na dzisiejszego live'a, który najprawdopodobniej już trwa, gdy wy oglądacie ten odcineczek. Tak, o, live rozpoczął się o godzinie czternastej, albo się jeszcze nie rozpoczął, zależy o której wrzucę wam ten odcineczek, ale mam nadzieję, że jako tako wrzucę szybko, bo nagrywam o jedenastej dwadzieścia, jak sobie widzicie, więc myślę, że tak na czternastą powinniście mieć ten odcinek. Jedziemy sobie zakupić nasz ciągnik, jest zakupiony oraz, y, pług, pług, bo dwie, dwa nowe nabytki, jeszcze tylko obciążnik, czy będę musiał zakupić, a teraz jedziemy sprzedać sobie naszego Ursusa, Ursusa jeden zero jeden cztery oraz tego, ten opryskiwacz, ale myślę, że to w sumie w niczym nie przeszkadza. Y, nie przeszkadza, no nie. Y, no i co? I będzie fajnie, pola mamy zakupione. W dzisiejszym odcinku się zajmiemy jeszcze oraniem pól. Tak, będziemy sobie zaoramy parę pól, bo no bo trzeba, no nie, żeby hajs się zgadzał. I później zasiejemy sobie naszym John Deere'kiem. I nabytek nowy ciągnik to jest Case, tak, Case, y, sami wybraliście to, była ankieta, było tam, nie wiem ile głosów było, osób głos zagłosowało, ale to jest sporo, że tak wam powiem. Zagłosowało właśnie na tego, no, na tego case'ika, więc ja się tam zgadzam w sumie.
I tak, hop, pług jeszcze nie jest zakupiony, ale to zaraz zakupimy pługa. Jeszcze tylko pierwsze sprzedamy to za dwanaście tysięcy niecałe. No a tutaj widzimy sobie takiego case'ika fajnego z turem. To jest dziesięć, sto dziesięć Case Maxum, sto dziesięć C V X, więc nawet dość spoczko. Jeszcze myślę tak, że obciążnik do niego można zakupić, żeby jak będziemy coś z nim robili, to żeby to nawet dość spoko wyglądało, ale zakupimy ten na tysiąc pięćdziesiąt, albo nie, bo do tego, a nie można, można, to zakupimy ten za tysiąc złotych, to tam, to tam co by nie. To myślę, że tak, cofniemy sobie pierwszy tutaj do tyłu, można obcią-, no, można turę założyć, więc tur właśnie będzie. Ten ciągnik ma sto czterdzieści pięć koni mechanicznych, bo go zmodyfikowałem. O kurde, ale przeważa go. No więc widzicie, jest strasznie lekki. Lekki. <clears throat> Ale zaczepimy ten beczkowóz, znaczy, bo jest beczkowóz jak beczkowóz, to jest skinka dla, na wodę, dla króweczek. Yy, zaraz sobie pojedziemy sobie też, yy, pojedziemy i sobie zatankujemy wodę, żeby, no, damy krówkom przy okazji naszym kejsikiem. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. No ale widzicie, dyszel jest strasznie wysoko podniesiony, ale to tam zresztą to w niczym nie przeszkadza. Ogólnie tak, teraz może być troszeczkę ucinane z lewej strony, bo nagrywam O B S-em i mam coś takiego dane jak przechwytywanie ekra-, e, przechwytywanie okna, bo gram w oknie. Bo właśnie w tym momencie, gdy gram w oknie, to sobie mogę normalnie sprawdzić sobie, e, wy nawet nie będziecie wiedzieli, że sprawdzam, e, że sprawdzam sobie inne strony na przykład, ale tego nie robię oczywiście na odcinku. Tylko sprawdzam sobie, czy O B S mi nagrywa i w ogóle i tak dalej i tak dalej. Oraz oczywiście, yy, ten co? Oraz oczywiście, gdy na przykład ściągam, ściągałem wcześniej, gdy miałem na całym ekranie farminga i gdy wcześniej ściągałem grę na pasek, to mi tak jakby lagowało później, no nie? A teraz sobie możecie zauważyć, jak sobie ściągnę, no nie? Ściągnę jak ściągnę, no nie? Bo to nie jest na całym ekranie, tak jakby, no nie? To co? To mi właśnie później nie laguje. Sobie mogę wszystko normalnie robić i to mi się naj-, jak najbardziej podoba. Na przykład w tym momencie sobie sprawdziłem, czy mi się wszystko nagrywa i tak mi się wszystko nagrywa. No, <clears throat> pięć minutek, piętnaście sekund jest odcineczek, więc w sumie fajnie mi się to podoba bardzo, że tak wam powiem. I tak, myślałem, że szczerze mówiąc to, że Sejm wygra w tej ankiecie, co była, y, Sejm, bo mi się też bardziej Sejm podobał, ale że wybraliście Case'a, y, Case'a, tego ma Maxum, tak? Maxum, tak, Case Maxum, no to co, no to nic, nic nie szkodzi przecież, mi to w sumie pasuje też, no nie, że tak wam powiem. I tutaj sobie jesteśmy, tylko czekajcie, do którego woda? Woda chyba tutaj idzie. O ile się nie mylę. Woda tutaj chyba idzie, ale zresztą zaraz sami cofniemy do tyłu. I dzisiaj przetestujemy też tego case'a. Nie to, tylko to. I okej.
Zobaczymy, ile pójdzie tej wody. No troszeczkę poszło. Zrobimy troszeczkę też paszy. Ale to troszeczkę dużo nie będzie tej paszy. Ok. Jest zapełniony na sześć dni, więc to mi się podoba. I myślę, że tutaj walniemy sobie no koło rozrzutnika i koło beczkowozu. Kurde, z tej kamery nie będzie, z tej będzie lepiej, cofało. Beczkowóz mamy i ten, na wodę również mamy. Ok, odczepimy sobie to. I tak, teraz by pasowało tak, tylko obciążnik przemienimy. Damy na tył obciążnik i sobie na, a na przód sobie damy, podczepimy tura, bo będziemy robili paszę dla króweczek. Tak, orka będzie w przyszłym odcinku, więc na spokojnie. Tak sobie zrobimy właśnie paszę. Nasz, nasz John Deere będzie jeździł właśnie z, z paszowozem, paszowozem, a ty, łe, a tym będziemy właśnie to pracowali. Wszystko jest git. O kurde, troszeczkę za duży ten tur, ale to tam nic nie szkodzi. No i tak, jeszcze sprawdzę, to sprawdzę tylko. Mm. O, dobra, jest git, bo myślałem, że nie można, ale to jak można, to fajnie. Sobie otworzymy szybę tylną. Jeszcze sobie jeszcze otworzymy, znaczy szybę tylną, szybę tylną i szyberdach. I w sumie to otworzymy, bo będziemy wychodzili co chwilę. Więc dobra, tak, tutaj sobie podjedziemy, więc fajnie, fajnie koguty też chodzą, więc git. I sobie wyjdziemy teraz do naszego John Deere'a. Ok, odczepimy te przyczepy i pojedziemy po paszowóz. No dzisiaj nie wiem, ile odcineczek będzie, ale ileś tam minut wyjdzie na pewno, bo będziemy się zajmowali właśnie, tak jak wspomniałem, wcześniej będziemy trzeba zrobić paszę dla króweczek. Może zbytnio dużo ich nie ma, ale zawsze to jest coś. Okej, dobra, poczekamy, aż wszystko dźwignie. Wszystko dźwignęło, więc mi się to podoba. I tak, podjedziemy sobie teraz tutaj jakoś. Myślę, że tak staniemy, tylko czekajcie, od której strony? On będzie od tej strony to robił. Więc tak, o Jezu. <clears throat> Coś tu trzeba, wyładuj tutaj, nie, nic nie trzeba, więc git. To tak, weźmiemy jedną belkę, bo to tak, po jednej chyba, o ile się nie mylę. A zresztą nie wiem, jaka to jest pojemność, trzy dwieście, no to właśnie troszeczkę ciężko będzie, ale to zobaczymy. To trzeba od drugiej strony wjechać, wjedziemy sobie od drugiej strony na spokojnie. Oj, ja pierdolę, aż bela mi spierdoliła, nawet nie zauważyłem tego. Więc przepraszam za to, że mi bela tak uciekła. Bo za szybko skręciłem zapewne i dlatego. Ale no to trudno się mówi przecież, żyje się dalej. Pomalutku dźwigniemy do góry. I hop, okej, zmieliło ją. Teraz weźmiemy sobie jeszcze teraz tą ze siana.
Tam ze siana sobie weźmiemy belę. Tabela nie jest obsługiwana. O co chodzi? Hmm, hmm. Teraz pytanie, o co chodzi? Że tabela skoro jest nieobsługiwana, czyli coś czuję, że z tymi belami gówno będzie. Trzeba będzie je pojechać sprzedać najwyżej. A to dobra, zrobimy coś takiego. No, możliwe, że nie przy... A jak? Ja przecież nie przetrząs... Nie przetrząsłem tej beli, tego siana. Trudno, a to wezmę, myślę, że od razu dwie załadujemy. I później samą kiszonkę damy. Nie będzie tego, yy, co nie będzie? Yy, nie będzie paszy mieszanej, że tak powiem. Okej, dobra. Hop, pomalusieńku sobie teraz tutaj cofniemy do tyłu. Ale to się mówi trudno, no nie? Trzeba będzie zakupić yy, przewracarkę i wtedy to zrobimy. Znaczy przecież, co by nie. Hop, hop, okej, chyba już jest sto procent. Tak mi się zdaje. No, sześć ton tutaj wchodzi ogólnie, więc git. Nawet. Serio? Tylko sześć ton? Myślałem, że więcej wchodzi. Ale spoko, no spoko. Myślałem, że serio, dużo więcej wchodzi. No, czekajcie, i tak od złej strony pojechałem. Sobie tutaj, <clears throat> tutaj sobie wjedziemy, sobie nawrócimy. Hop, malutku, żeby tylko w nic nie zawadzić. I tak, i był. Słoma nie jest tu przyjmowana. Y. A, słoma tam do środka. Kurde. No tak, czekaj, bo ja nie wiem, którędy tu by pasowało teraz wjechać. Chyba przez te drzwi najlepiej. Ale tak, tutaj jest to to. O, to tu podjedziemy i spróbujemy wysypać. Mm, mm, mm. Tak, więc w sumie trzeba od razu jeszcze raz cofnąć tutaj, tam do tego środka. Sobie wcześniej nawracałem. I tak trzeba pojechać od drugiej strony, bo tutaj mi właśnie nie będzie wysypywało. A to sobie tam pojedziemy i sobie nawrócimy. Pomalusieńku. Pomalutku. O, tutaj już się wysypało. Ale to nic, hop i... No czemu nie, nie chce mi wysypać? <laughs> O, to jest pytanie. Słoma jest przecież puste. I rozładuj. Odłącz, włącz paszomat. Chuja, nie będzie. O co kurwa tu może chodzić? O, to jest pytanie. Ja nie wiem, jeszcze spróbuję wjechać tędy i tam wysypać. No to zobaczymy, jak to będzie.
Okej, dobra, sobie teraz pojedziemy. Więc taki failowy odcineczek, bo myślałem, że to będzie pasowało, ale z tego co widzę, to chyba nie będzie. Ale jeszcze wejdziemy tutaj i zobaczymy. No niby... O, dobra, idzie już. Git. Tylko czemu słoma się tutaj nie pokazuje? No to jest pytanie dlaczego... A nie, pokazuje się, dobra, wszystko się pokazuje, więc to mi się naprawdę bardzo dobrze, fajnie podoba. No dwanaście minut odcinka, a w sumie nic nie zrobiliśmy, ale to nic, taki luźniejszy troszeczkę. Jeszcze pojedziemy po nowy nabytek, po pług. Najprawdopodobniej. Nie, to nie ten klawisz, tylko ten. Okej, teraz myślę, że kiszonkę jeszcze tutaj przywieziemy. O Jezu. Znaczy nie tutaj, to kiszonkę dam, wezmę i tym zrobię. I... Malutku. I kiszonkę wezmę i zrobię... Ciągnikiem tylko będę podjeżdżał łychą i tyle, no nie? Myślę, że też będzie git. Spoko. To tak, trzeba odkryć paszomat, tylko czekajcie, z której strony? W sumie to obojętne. Dobra, git. Ok, i sobie tym będziemy ładowali najwyżej i muszę ogarnąć właśnie coś z tymi belami. Ok, hop, tysiąc dwieście siedemdziesiąt. E, to dużo nie jest przecież, mało też nie zawsze to coś. No tutaj czekam, aż tylko znikną te buraki. I co? Jak znikną te buraki, będę mógł sobie zakupić tamto pole. No bo właśnie nie chcę buraków kupować. Jakby było puste pole, to bym wtedy zakupił. A tak, że są stałe cały czas buraki, a ja nie mam sprzętu do buraków. No niestety. Ale no co poradzisz? Nie stać mnie, a wynajmował nie będę. Też takie jedno małe pole. Ile dużo jeszcze wejdzie? Łocie, panie, jeszcze troszeczkę wejdzie tej kiszonki tutaj. A ile mamy sztuk bydła? dwadzieścia sztuk bydła. Nie powiem, że nie. Ale troszeczkę jeszcze wejdzie tej kiszonki. Nie wiem właśnie o co chodzi z tamtymi belami. Może bym owinął i wtedy by były jako kiszonka. Nie wiem, trzeba to sprawdzić. Wtedy jako by były kiszonka, to by było dużo lepiej. Gdyby wtedy jako kiszonka. Ale jak to będzie, tego wam nie powiem, bo sam dobrze nie wiem, jak to wszystko będzie.
Hop, okej, spoko. Już cofniemy teraz do tyłu. <clears throat> Wysypiemy. Ile tutaj jeszcze? O kurde, jeszcze troszeczkę. Dopiero jest pięć ton tam, a troszeczkę jeszcze wejdzie. Ale to nic nie szkodzi przecież. No troszeczkę też mała łyżka, ale to tam, no tylko takiego case'a sam raz w sumie wystarczy ta łyżka. Dobrze, że tutaj krówki jedzą, niech mi robią obornik, bo obornik mnie też trzeba. Oczywiście mile jest widziana łapeczka w górę oraz przycisk subskrybuj. Wpadajcie na Facebooka, do którego link macie w opisie. Zapraszam tam bardzo wszystkich. Bardzo, ale to bardzo wszystkich zapraszam. No, tam również zostawcie lajeczka, bo tam chyba sto, sto lajków już jest, a że mój kanał jest już, ma ponad tysiąc, tysiąc sto sześćdziesiąt dwa subiki w tym momencie, gdy ja to nagrywam oczywiście. No to powiem wam, że troszeczkę by lajków tam pasowało, żeby wpadło jeszcze. Ale jak to będzie, tego nie mam bladego pojęcia. No, tutaj troszeczkę mało tej kiszonki jest. Ile jeszcze? czterdzieści jeden ton tylko tej kiszonki. Litrów, nie, litrów, przepraszam, bo mnie wczoraj na live właśnie, jak miałem live'a, wygraliśmy na P G, yy, Kombinat Rolny Pomorze, no nie? I tam właśnie gościu mi poprawiał, że się nie mówi w tonach, tylko w litrach, no nie? No to spoko się postaram mówić w tonach, ale ja i tak jestem przyzwyczajony do litrów. Yy, kurwa, nie tak miało to zabrzmieć. Mówi, yy, gościu mnie poprawiał, że tam jest, yy, że się mówi lit, w litrach, a nie w tonach. A cały czas mówię, że w tonach to jest, no nie? No to się poprawię to, postaram się poprawić i będę mówił zamiast ton, to będę mówił w litrach. No, bo moim zdaniem to są tony, ale jak to tam każdy kto uważa, no nie? Ile jest? No jeszcze jedną łychę weźmiemy. Bilansowaną karmę nie mamy, ale to okej. Weźmiemy jeszcze jedną łyżkę. Jeszcze jedną łychę. Tak, w przyszłym odcinku będzie ten, yy, będzie orka, tak, będzie oreczka, no i będzie przedłużenie tak jakby pola, bo tam poprawa pola będzie. Tak, troszeczkę poszerzenie pola, zaraz tutaj co koło farmy jest. Będzie git majonez. Okej, no, no dobra, w sumie tyle powinno wystarczyć, trawa jest git, teraz jeszcze czystość tylko pojedziemy naprawić. No tutaj weźmiemy raz na łyżkę. Hop. O kurde, szybko. Troszeczkę za szybko wjechałem w to.
Ale to tam nic nie szkodzi. No i tutaj jest, pokazuje, że jest chyba trawa, o ile się nie O ile się nie mylę, to tutaj chyba pokazuje, że to jest trawa. Jest, jeszcze tutaj jest. Dobra, i z tym pojedziemy i nie wiem, gdzie to wysypiemy. Do paszowozu. Ciekawe, czy przyjmie. Do paszowozu. Ale coś czuję, że ten paszowoz trzeba będzie wymienić na inny, bo skoro pokazuje, że on tylko sześć ton, sześć tysięcy litrów ma tylko, to troszeczkę mało to, że tak powiem. No bo tutaj jak bele mają po trzy tysiące litrów, to jednak malutko to jest. Że tak wam powiem. Zobaczymy, czy to przyjmie. No widzicie, tego też nie przyjęło. Ja nie wiem, nie wiem, o co z tym chodzi, ale pojadę tutaj i zawiozę. A czekajcie, teraz sprawdzimy, jest sześć osiemset dwadzieścia. I to, no i to pokazało mi jako trawa. A nie, bo tam trzeba siano, siano, aha. Trawę nie trzeba przewracać, ale na siano trzeba przewracać. Ale spoko, już wiem. To jest taka, mam też taką modyfikację, która tamte bele spokojnie będą jako trawa. Ym, żeby tu pojechać. Tym pojedziemy sobie, myślę, że tutaj sobie staniemy. <clears throat> Naszym kejsikiem nowym. Oczywiście łapeczka w górę mile, mile widziana jest za case'a. No tak. To sobie przymkniemy, a jeszcze tura pasowałoby opuścić. Troszeczkę, hop, hop, ok. Pójdziemy sobie tutaj do John Deere'a. Podjedziemy sobie tym Lizardem moim, sobie podjedziemy tutaj. Znaczy nie tutaj, schowamy sobie go do wiaty. Tutaj zaraz koło, koło silnika. Sobie cofniemy i pojedziemy sobie, gdzie sobie pojedziemy? Pojedziemy sobie do tego. Na pole, nie na, kurwa, na jakie pole, co ty gadasz, agro. Do sklepu sobie pojedziemy, tam zakupimy nowy sprzęt. Tak, pług Kvernelanda, pięć skip, sto pięćdziesiąt koni wymagane jest. Dobrze, że ten John Deere mój ma, ile ma on? sto dziewięćdziesiąt koni, to sobie na spokojnie uciągnie i to pole będzie tak przedłużane mniej więcej. Znaczy ja to się postaram fajnie dość spoko zrobić, a jak mi to wyjdzie, tego nie powiem wam. Tutaj łąkę, łąkę tamtą jedną trzeba by pasowało moim zdaniem zlikwidować. Ale to wszystko zobaczymy, jak to będzie, szczerze mówiąc. No, dwadzieścia jeden minutek odcinka, więc prawie przywiozę pług i będzie około dwudziestu pięciu minutek odcinka. Więc fajnie. <clears throat> Sobie na szybkości lecimy. Tutaj trzeba na pieszych już uważać, ale dobrze, że nie idą.
No tutaj widzicie tak jakieś case, case'y Deutsche, nie Deutsche i w ogóle. Idziemy sobie do sklepu. Yy, tak, pługi, Kverneland, piąt, pięć, pięcioskibowy, no nie? Tak? Pięcioskibowy ten. Do płynów za skurwysyna nie kupię, a tego też. Do tego kupimy na, za pięć na pięć skip, kup, kup. Za ile? osiem dwieście, osiem tysięcy dwieście dwadzieścia pięć. Ale to spoko. Mam, mam nadzieję, że sobie mój y, o, troszeczkę go dźwiga. Dźwiga, o, jeszcze sobie rozszerzymy go. To wam pokażę. No nawet to jest spoko, taki jest. Myślę, że na taką farmę jak na razie to powinno na spokojnie starczyć. Poczekam, aż ten człowiek tutaj przejdzie. W garniturze to rany boskie. I dobra, sobie pojedziemy na farmę. Koguty działają, działają, więc też fajno. Naprawdę podoba mi się ten bardzo, ale to bardzo ten John Deere mi się podoba, co w tym momencie go mam. Teraz zobaczymy, jak się będzie pług spisywał, bo to w sumie już teraz jesień jest, bo wszystko porobione, więc nie ma co narzekać też. <clears throat> Więc zobaczymy, jak się będzie spisywał. Obornika jak na razie nie będziemy dawali, chyba że jakieś pole zostanie zasiane na wiosnę dopiero, by na wiosnę, to, to wtedy damy obornik, bo najprawdopodobniej się uzbiera. No to pole będzie orane, tam to będzie orane najprawdopodobniej i jeszcze tam parę pól będzie chyba oranych. Ale to dobra, my sobie podjedziemy tym, <clears throat> tym John Deere'kiem, sobie wiedziemy, myślę, że tam cofniemy sobie, bo w sumie i tak go będę już w przyszłym odcinku używał. O Jezu. Tak, hop. Koguty mogę wyłączyć. To możemy opuścić, to też można opuścić. Więc w sumie tak. Więc co ludziska, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcineczek. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz przycisku subskrybuj. A my się co? A my widzimy się już w przyszłym odcineczku, więc do następnego. Na razie, siemaneczko i strzała. Elo!